Siemanko, siemanko, twój stary śmierdzi koszarką. <laughs> Dzisiaj nagram wam muj pulpit. Teraz włączę wam muzę.
Highway to heaven through the Nazi lines. Viva Victoria!
Dalej. Teraz wam puszczę kolejną muzę. Tylko mam puszczę, tylko to już będzie inne, inna muza. O, też wam puszczę fajną, fajną muzę. Słuchajcie.
Dzień dobry Polsko, to znowu my. Ej, witam Polsko, już siódma rano. Wstaję, jadę znów zarobić siano. Czerwony olej, diesel tanio kupiony. Powiedz dlaczego bez przerwy to samo.
Człowieku, czego byś chciał od razu? Nie ma cudów, tutaj potrzeba czasu. Wciąż nie mogę zapomnieć obrazu ludzi, strachu, broni, gazu.
Proszę, nie da się czekać dłużej. Szpital? Nie ma terminu, brak łóżek. Firma upadła, przegrała bój z fiskusem. Nie chcę narzekać, nie chcę, ale muszę.
Daj spokój, żyj jak dobry obywatel. Narzekasz, inni jakoś dają radę. Ciesz się, masz możliwości, perspektywy. Przestań kreować wizerunek krzywy.
Kiedy?
Kiedy w końcu przyjdą te lepsze dni? Dzień dobry Polsko, odpowiedz mi.
Tak więc koniec tej muzy. Miałem pokazać pulpit, to oto mój pulpit. <clears throat> Stronki kosz, uTorrent, Camtasia Studio sześć, DivX Converter, DivX Player, Gadu Gadu dziesięć, Hamachi, OpenFM, U L E D Video Studio jedenaście, którego nie potrafię korzystać, Ostrze z które mi tak mi się zepsuły, bot do Metina, nie umiem z niego korzystać, gry, multihack do Metina, piosenki, Osów cztery, piosenki, YouTube filmiki, inicjatorki, hack do Metina, M T A Sanders Instalka, Perfect World, nie korzystam z tego, Rappelz i takie tam inne.
Wysłałeś?
Mhm.
Z kim rozmawiasz?
No co, mam nakręcę filmik skręcę.
Jezus, przestań już! Nie masz co robić? Się pytał, czy wysłałeś.
Mhm.
Zaraz kręcę filmik. No liczy się. Powiedziała, to znajdź sobie.